Witam zdrowo i finansowo, Hydraulik Finansowy, kolejne wydanie naszego spotkania codziennego ekspresu i dzisiejsze pytanie brzmi: jak zrobić tłuste lata, a nie tylko tłusty czwartek? No, tłusty czwartek za nami, niektórzy się cieszą, inni grzeszą, w każdym razie wszyscy mają tę przyjemność za sobą, fajne, zabawne święto. No i teraz pytanie, co zrobić, żeby można było takie rzeczy mieć częściej, a nie tylko raz w roku, albo jak w ogóle do tego wszystkiego podejść i o co tutaj chodzi. Pytanie być może się wyda wszystkim nieistotne albo mało ważne. Dlaczego mieć tłusty czwartek tylko, a nie tłuste lata, albo odwrotnie, dlaczego mieć tylko tłuste lata, a nie tłusty czwartek? No to teraz takie szersze wprowadzenie, takie kulturowe, takie jak zwykle robię, na czym ono polega. Tłusty czwartek, jak wiemy, to jest tylko jeden dzień w roku, to są te nasze dni, ten dzień, kiedy jest koniec karnawału, no i można sobie coś tam, prawda, znaleźć do zjedzenia wesołego, takiego jak pączek, czy jakąś tam inną słodycz, natomiast faworki też często w Polsce. Natomiast pytanie brzmi o tłuste lata. No i teraz tutaj muszę wprowadzić takie szersze kulturowe znaczenie tego określenia. Tłusty czwartek to jest jeden dzień, a tłuste lata, jak wiadomo, to są lata, kiedy się dobrze powodzi. No i dlaczego takie kulturowe tutaj szukam wprowadzenia? Otóż istnieje kilka narracji kulturowych odnośnie tego właśnie, co się dzieje. No i tutaj przypomnę kilka i każdy sobie wyciągnie swój własny wniosek. Otóż pierwsza narracja kulturowa jest taka, którą pewnie wszyscy znamy. To jest narracja z wierszy, z bajek, które znamy, bajki La Fontaine'a, Mrówka i konik polny. No to taka bajeczka, w której konik polny śpiewał i tańczył przez całe lata, mrówka ciężko pracowała, no i w końcu nastała sroga zima, mrówka siedziała w swoim ciepłym domku pełna, otoczona zapasami jedzenia, a zziębnięty konik polny zapukał i że prosiłby o schronienie i o strawę, i mrówka odpowiedziała, że trzeba było nie bawić się, tylko pracować i odkładać na później. No i to jest taka pierwsza narracja, którą generalnie rozumiemy, prawda? I ona dotyczy czegoś, co się określa mianem tłuste lata, czyli wiadomo, że tłuste lata dotyczą tego momentu.
Druga narracja, którą znamy, którą też można obejrzeć i usłyszeć, jest następująca i to jest taka nie tyle bajka tam La Fontaine, czy u nas chyba to Krasicki przerabiał też tego konika polnego i mrówkę, tylko taka narracja, którą znamy z innych przekazów. Otóż jest takie opowiadanie, czy też taka historyjka o tym, jak to dwóch ludzi wyjechało do Ameryki. Jeden zachowywał się w ten sposób, że ciężko pracował i odkładał, całe życie oszczędzał, no a drugi prowadził hulaszczy tryb życia i wszystko przehulał. No i któregoś dnia postanowili wrócić do ojczyzny, no i płynęli statkiem. Jeden miał całą torbę pełną pieniędzy, całą walizkę, no i nagle był sztorm, nastała burza, no i statek zatonął, a oni się uratowali, wypłynęli na brzeg, ale oczywiście obydwaj bez niczego. No i teraz ten, który ciężko pracował i ciężko oszczędzał, stracił cały majątek i bardzo płakał, a ten, który całe życie ten hulaszczy tryb życia wiódł, powiedział, że no cóż, przynajmniej swoje przeżyłem. No i oczywiście wniosek z tego taki, że używaj życia i nie odstawiaj, nie odkładaj na później. Taka bardzo epikurejska forma myślenia. No i chyba na tej podstawie też toczyło się to w filozofii, jakby przeciwstawienie tych dwóch postaw, które Erich Fromm badał i mówił o tym, że jest różnica pomiędzy mieć a być. Mieć, czyli gromadzić wokół siebie, budować zamożność i tak dalej, no a być to ten jakby sposób idący w kierunku przeżywania, uduchowienia, być może partycypowania w różnych działaniach. No i to przeciwstawienie wartości kulturowych pomiędzy mieć a być w przypadku finansów jest bardzo ostro postawione na nożu, ponieważ generalnie masz tylko do wyboru te dwie możliwości. Albo koncentrujesz się na tym, żeby mieć, albo na tym, żeby być. No i to jest to wprowadzenie, ponieważ mówimy o tłustych latach, to możemy powiedzieć w takim razie, co trzeba zrobić, żeby te tłuste lata mieć, czyli w jaki sposób to zrobić. No Niemcy mają łatwą odpowiedź, po niemiecku to brzmi następująco. Mówi się, że man hat zu sein und ist, was man hat, czyli człowiek musi być i jest tym, co ma, co posiada i gdzieś w tym też jest jakaś część prawdy, ale tak naprawdę generalnie chodzi tutaj o podstawowe pytanie. Jak twój umysł, twoje nastawienie, twoje wartości kreują właśnie to myślenie o tych tłustych latach? Czy jesteś ustawiony w taki sposób, że właśnie chcesz je budować, czy raczej jesteś ustawiony tak, że żyjesz z dnia na dzień? Ja to określam takim mianem, uprawiasz nomadztwo finansowe, czyli wałęsasz się przez życie z jakąś kupką pieniędzy, które albo masz, albo nie masz. Jeżeli chcesz rzeczywiście przejść do tego drugiego etapu planowania tych tłustych lat, to musisz zrobić pierwszą rzecz, posprzątać w swojej głowie i ustalić, że masz jakieś plany. Następnie na linii czasu pozaznaczać, co chcesz mieć i szukać drogi do zdobycia. I właśnie o tym wszystkim, jak się to robi, mówię w hydrauliku finansowym, bo to jest podstawa naszych rozważań. Chodzi o to, żeby skutecznie uszczelniać i zwielokrotniać domowy budżet. Czyli generalne pytanie brzmi, Jak zrobić z tego, co mam, jeszcze więcej i jak zrobić, żeby to, co mam, nie tracić. Bo to uszczelnianie oznacza, że nie tracę niepotrzebnych pieniędzy, czyli płacę tyle, ile trzeba, a jeżeli przewiduję wydatki, to o wiele, wiele mniej i uzyskuję o wiele więcej dzięki temu, że zwielokrotniam ten budżet. Opisuję to w hydrauliku, ale w nim jest również zawarta pewna mądrość, mianowicie umiejętność posługiwania się takim oto urządzeniem. To jest właśnie emulator kalkulatora finansowego, są różne kalkulatory finansowe. Ten tutaj, który pokazuję, to jest tak zwana dziesiątka, tu jest jeszcze siedemnastka i te kalkulatory finansowe są dlatego takie ważne, że one uczą nas jakby przewidywać tę przyszłość. Dzięki nim możemy taką przyszłość zaplanować. Podam przykład taki najprostszy, który może się wydać zrozumiały dla każdego. No każdy z nas jest jakoś związany z motoryzacją. Jakie będą jej losy? Nie wiemy, no bo ma być ograniczenie spalinowych samochodów, być może benzynowych, może tylko elektryczne, ale trzeba będzie tak czy inaczej za taki samochód zapłacić. Jeżeli samochód kosztuje mnie 50 tysięcy złotych, przyjmę taki jakiś tani wariant samochodu i wezmę to w kredycie i taki kredyt będę spłacał przez 7 lat, niech on sobie będzie oprocentowany na 10%, czyli mniej więcej taka niska stosunkowo jak na samochody opłata i spłacony do zera, no to w takim razie będę musiał mieć, aha, tu jest, muszę jeszcze ustawić 12 razy w roku, to będę musiał mieć ratę, która będzie płacona przez 7 lat, czyli 84 razy, co oznacza, że płacę 830 zł. Jeżeli to pomnożę teraz przez ilość takich moich spłat, to wyjdzie na to, że mam samochód za 69 tysięcy, czyli zapłaciłem prawie 70 za coś, co tak naprawdę jest warte tylko 50 i w momencie, kiedy kończę płacić, to wtedy kończę jakby wydawać te 70 tysięcy, podczas gdy wartość tego samochodu już jest o wiele, wiele niższa. No i teraz dlaczego właśnie to urządzenie może nam pomóc zrobić inaczej? Jeżeli teraz ustawię sobie 12 płatności w roku i dojdę do wniosku, że chcę mieć samochód nie tylko za 7 lat, ale za 14 lat również nowy i za 21 lat również nowy i na przykład za 28 lat też nowy samochód, czyli zrobię sobie czas taki 28 lat, 336 miesięcy. Pomijam teraz inflację, wzrosty cen i tak dalej, bo nie będzie to zbyt łatwe, jeżeli ustalimy za dużo współczynników, ale taki samochód, jeżeli chciałbym sobie w ten sposób sfinansować przy pomocy podobnego instrumentu finansowego 10% w skali roku i zaczynam od zera, to odkładam na tę imprezę 27 zł i 31 groszy, co przemnożone przez ilość moich płatności oznacza, że ja ten samochód kupię za 9 tysięcy. I tu jest właśnie to pytanie, odpowiedź na to pytanie, jak to jest, co zrobić, żeby to było taniej i żeby nie płacić więcej i mieć te tłuste lata o wiele, wiele dłużej. Mam nadzieję, że zainspirowałem. Mój czas inspiracji się skończył. Zapraszam oczywiście do oglądania nas w telewizji i puszczam czołówkę programu.